Witam wszystkich, a raczej jedną osobę, która to będzie oglądać, w poradniku, który chciała, żebym zrobił. A więc tak, zwykle bierzesz Annie na mida. Jak zauważyłaś, meta pewnie się dzieli na trzy linie, którymi idą miniony. Tą, tą i tą. Na midzie zwykle jest jedna osoba, najczęściej A P, czasami coś innego. Na bocie jest jeden A D C i jeden support. A na topie w tym wypadku są dwa nuby, bo tutaj nie ma dobrych graczy. A zwykle jest jedna osoba. Ja ci dam mida.
Come out, come out, wherever you are.
Ech, okej. Pierwszym problemem, którym zwykle się spotykają nowi ten, nowi gracze jest, co powinienem wymaksować. W dziewięćdziesięciu procent przypadków, jeśli nie wiesz co maksować, maksujesz Q. Tak też robimy w tym przypadku.
Don't be a scaredy cat.
Drugim problemem jest, co powinniśmy kupić. Dlatego mamy tutaj taką fajną zakładkę Recommended i tutaj mamy startowe itemy. W dziewięćdziesięciu procent przypadkach są one prawidłowe. Więc na początku proponuję je kupić.
Have you seen my bear Tibbers?
Potem wgłębimy co dalej. Najważniejszą rzeczą, jaką nowi gracze muszą się nauczyć, to farmienie minionów. Jak widzimy, czekamy, aż będą na low H P i próbujemy autoatakiem go dobić, żeby dostać pieniądze. Ale że jesteśmy na Annie, która jest bardzo dobrą postacią dla początkujących, mamy lepsze narzędzie do farmienia niż nasze autoataki, mianowicie nasze Q, które jeśli zabije miniona, zwraca nam koszt many, który zużyliśmy. Agresywny bot na pomoc.
Are we there yet?
Staramy się nie dopuścić, żeby linia doszła aż pod tureta, ponieważ jak widzicie, turet autoatakuje miniony, psując nam farmę, dobijając moby nie tak jak chcemy.
This way.
Pierwszy item, który kupiłem, tak zwany Doran Ring, jest idealny do, dla A P ków, którzy muszą spamować swoje zdolności, ponieważ z każdym zabitym minionem przywraca nam cztery many jako swój pasyw.
Try to keep up.
Bo się wkurzę i cię zabiję. No, wypierdalaj.
Skip.
Inną rzeczą, którą czyni Annie fajną postacią dla początkujących, jest jej bardzo silny pasyw, który co czwarty spell, jaki skastujemy, automatycznie zestunuje postać.
I never play with magic.
Stuny, które nie są skillshotami, są dosyć rzadkie w tej grze, co czyni Annie właśnie bardzo silną postacią. Jak widzimy, tutaj nam rośnie cały czas.
Try to keep up.
Tutaj nam rośnie cały czas licznik tego, ile spelli już rzuciliśmy. Kiedy dojdzie to do czterech, się zmieni wygląd ikonki na co innego. I wtedy będziemy wiedzieć, że nasz następny spell zastunuje.
This way.
Innym indykatorem, który nam pozwala powiedzieć, kiedy będziemy już mogli zestunować, jest ta aura wokół Annie. Jak widzimy, kiedy jest na, naczarżowane, wokół niej latają jakieś takie dziwne rzeczy.
Skip.
Przeciwnik niestety też może to widzieć, dlatego na normalnych graczy się poleca nie charge'ować tego pasywa w pełni, tylko do trzech speli i w momencie, kiedy będziemy próbować z nim walczyć, użyć szybko E jako czwarty spell, co nam naładuje pasyw w momencie walki i dopiero wtedy prawidłowe combo.
You seen my timbers?
Jak combo wygląda, dowiemy się na levelu szóstym. Co powinno być niedługo.
Are we there yet?
Specjalnie go nie zabijam, żeby pokazać, jak wygląda combo. Szybciej miniony, ludzie nie mają czasu.
I never play with matches.
Nie, on mnie goni. Jak działa turret agro, zapewne wiecie. Na tym poziomie jest nawet kółeczko, które nam pokazuje, kiedy możemy bezpiecznie wejść, bo turret ma agro na czymś innym, a kiedy nie.
Come out, come out, wherever you Ashes, ashes, they all fall down.
Czekamy na level szósty i aż nasz oponent raczy łaskawie wrócić na linię, bo sobie gdzieś popierdolił.
Try to keep up.
Głównie dlatego, że miał low H P. Na tym poziomie A I botów da się bardzo łatwo abuzować. Mianowicie, nawet jeśli by mogli cię zabić, ale są na niskim H P, zaczną uciekać, żeby się próbować ratować życie.
Don't make me hurt you.
To jest właśnie... Ech, skutkuje to w tym, że bardzo łatwo je zabijać, samemu nie umierając. Poczekam piętnaście sekund, żeby mieć pewność.
This way.
Tak, goń mnie, geniuszu. Poczekam jeszcze dziesięć sekund. No. Zawrócił, bo jestem pod bezpieczny, bezpieczeństwem mojego towera, który by go zaczął atakować, gdyby go zobaczył albo gdyby użył. Dobra. Jak mówiliśmy, podstawowe combo Annie. Kiedy mamy nacharżowany pasyw albo są trzy, wtedy odpalamy albo E, jeśli są trzy, a jeśli jest nacharżowany pasyw, od razu zaczynamy z Tibbersa. Jak widzimy, Tibbers ma dosyć duże kółeczko zasięgu w porównaniu do pozostałych naszych speli. Dodatkowo od środka e, tego, gdzie Tibbers wyląduje, jest jeszcze dodatkowy obszar jego działania, co troszkę zwiększa zasięg, jaki możemy mieć. Jako że już wiemy, jak wygląda combo, znaczy w teorii, to idziemy wypróbować.
Have you seen my timbers?
Annie jest bardzo silna właśnie do one-shotowania różnych champów. Jej combo polega na tym, że zaczynamy z Tibbersa, który lądując zadaje duży damage i jednocześnie stunuje dzięki naszemu pasywowi.
I never play with magic.
Po czym od razu rzucamy Q, bo ma najniższy cooldown. Poprawiamy W, bo, to, bo koleś się nie może ruszyć, więc wiemy, że trafimy to i nie ucieknie poza zasięg, i zanim mu się skończy stun, skończy stun i zacznie uciekać, to nam się Q odnowi i możemy puścić jeszcze raz. Dodatkowo dla pewności użyłem jeszcze Ignite'a, żeby go już na pewno dopalić. Tibbersa można dodatkowo ręcznie kierować, przytrzymując Ctrl i klikając prawym guzikiem.
Don't be a scaredy cat.
Wtedy on atakuje cel, który wskazujemy, ewentualnie idzie gdzieś indziej. Jest to przydatne do oblegania wieży, jeśli już zabiliśmy kolesia albo uciekł na bardzo niskim H P, sami nie chcemy wbiec pod wieżę, możemy rozkazać Tibbersowi to zrobić.
Come out, come out, wherever you are.
Jako że mam ulta na cooldownie, nie za dużo H P to ma i, i dużo kasy do wydania, wrócimy sobie coś kupić. Co i dlaczego należy kupować? Prosta odpowiedź jest, że tutaj mamy zakładkę Recommended i wpierw robimy to, co oni uważają, że jest dla nas konieczne, a potem w zależności od tego, czy dobrze nam idzie, to ofensywne, albo jeśli źle idzie, to defensywne itemy. Bardziej skomplikowana odpowiedź brzmi, trzeba zobaczyć, co robią nasze skille. Jak widzimy, kiedy i są cyferki, które pokazują, ile nasze skille zadadzą, jest czcionką taką samą, znaczy w takim samym kolorze jak reszta tekstu napisany podstawowy damage i to, co jest w nawiasie w zielon-, na zieloną kursywą, to pokazuje nam, ile dodaje się dzięki temu, że mamy, mm, że mamy jakieś itemy. W tym wypadku jest to na kolor zielony, co symbolizuje nasze ability power. Current ability power plus czterdzieści cztery, plus trzydzieści sześć. Całkiem dobry przelicznik. Pomarańczowy kolor, gdyby był, znaczy, że jest A D. Złoty armor, a biały H P ki. W przypadku Annie skaluje się tylko z A P kami, więc tylko to kupimy. Pierwszym itemem, który polecam najczęściej na niej, jest Rod of Ages. Co jest bardzo dobrym, silnym itemem. Mam tyle pieniędzy, że stać mnie na to, na to i buty. Gdyby mi nie stać było na cały ten item, to poświęciłbym to dla, na rzecz butów. Buty są niestety ważniejsze w tym, na tym etapie gry.
I never play with magic.
Jako że już wydaliśmy całe pieniążki, możemy wrócić na linię. Jeśli ktoś czuje, że potrzebuje, może jeszcze kupić H P potiony. Osobiście nie polecam.
Have you seen my bear Tibbers?
Jako że idziemy z powrotem na linię, a możemy chcieć nacharge'ować znowu nasz pasyw, do tego najlepszym narzędziem jest E, ponieważ kosztuje tylko dwadzieścia many w porównaniu do pozostałych i nie tracimy nic ofensywnych.
Are we there yet? <laughs>
An enemy has been slain.
Jako że go nie ma, zużyję swojego pasywa. Zanim on wróci, zdążę go nacharge'ować znowu farmiąc.
Meeny, miny,
Legendary.
come out.
Jakie summonersy wziąłem i dlaczego?
Legendary.
Na midzie metą, czy najczęściej używanym rozwiązaniem jest Flash i Ignite. Flash, którego dostajemy chyba na levelu ósmym albo dziesiątym.
Try to keep up.
Zmienili to jakoś w ostatnich patchu, więc nie jestem pewny. W każdym razie wkrótce. Jest najlepszym spellem w całej grze, który biorą wszystkie trzy linie. Ignite, jako że jest trochę zbyt sytuacyjny i zbyt łatwo go skontrować, jest używany głównie na midzie. Nasz oponent sobie w ogóle poszedł.
Legendary.
Więc będziemy po prostu bić.
An enemy has been slain.
I need.
Shut down.
Tak, to co robią nasi tutaj przyjaciele, to biorą Ancient Golema.
Kill.
On temu, kto go zabije, daje buffa, którego teraz widzimy dookoła Shaco, który odnawia manę i daje dziesięć procent cooldownów na wszystkie zdolności. Zwykle bierze to albo dżungler, jeśli mid nie potrzebuje, ale najczęściej jeśli widzicie, że wasz dżungler, który sobie tutaj biega i nic nie robi, nagle wam zaczyna pingować ten obszar przy tym golemie, oznacza to jedno z dwojga.
Don't be a scaredy cat.
Albo potrzebuje tam pomocy, bo kogoś spotkał, albo chce wam oddać tego buffa i macie tam przyjść i go uderzyć ostatnim atakiem.
Come out, come out, wherever.
Także czeka podchodzicie do niego i czekacie, aż będzie na małej liczbie H P, dopiero wtedy
An enemy has been slain.
używacie swojego Q albo Q W, jeśli jesteście na tyle blisko.
Your team has destroyed a turret.
Let's count to five.
Niestety nasz przeciwnik Ryze stwierdził, że ma wyjebane i poszedł bronić tam, co jest wielką szkodą.
Double kill. Triple kill. Shut down.
Przez to się nie nafarmimy tak, jakbyśmy chcieli. No ale to nic. Za darmo turety też są dobre. Możecie się zastanawiać, dlaczego tak szybko używam skilli, kiedy ich potrzebuję. Najważniejszą rzeczą, jaką możecie zrobić już w sumie na samym początku, żeby się poprawić, jest wejście escape'em w opcję, na skróty klawiszowe, zdolności Summoner Spells i scrollujecie w dół, aż znajdziecie Quick i Self-Cast.
Your team has destroyed a turret.
Po polsku to, to będzie szyb, szybkie albo instantowe wyczarowywanie i rzucanie na siebie. I tutaj skonfigurujcie wszystkie swoje podstawowe te zdolności i Summoner Spellsy. Dzięki temu nie muszę robić tak, jak to zwykle się robi, że klikam, nakierowuję na kolesia i klikam na niego i dopiero wtedy postać coś robi.
Killing spree.
Dzięki temu, jeśli tylko mam na nim kursor i nacisnę Q, nie muszę już poprawiać niczym innym i spell się wykastuje. Bardzo to przyspiesza wszelkiego rodzaju kastowanie, komba Czy inne ucieczki.
Don't be a scaredy cat!
Jak widzicie, użyłem E, choć ni- nikogo przy mnie nie było, wszystko po to, żeby trochę nacharge'ować mój pasyw.
Rampage. An enemy has been slain.
Póki co wszystko przebiega spokojnie. Nie ma się czym martwić.
Rampage.
Mógłbym wziąć tureta, ale tego nie zrobię, bo jak zauważyłem, mam strasznie dużo pieniędzy do wydania.
Double kill.
A ten item, który jest dla niej uważany za podstawowy i najbardziej potrzebny, e, pomimo tego, znaczy dodatkowo do tego, co daje, z tego co napisali, to co minutę daje nam jeszcze jeden stack, który zwiększa działanie tego itemu. Dopiero po dziesięciu minutach ten item osiąga pełną moc, jaką ma. Kupimy ulepszone buty i możemy wracać.
An enemy has been slain.
Dlatego im szybciej jesteście w stanie to skończyć i kupić, tym szybciej będziecie lepszymi wymiataczami.
Dominating.
W międzyczasie nasz team sobie farmi.
Your team has destroyed a turret.
Się tym akurat nie przejmujcie, że oni zabijają więcej niż wy, po prostu to znaczy, że poszli na linię, która łatwiej się puszuje albo ma fraga więcej niż wy, bo u was jest tylko jeden bot, a u nich są dwa.
A summoner has disconnected.
Jeśli ktoś chce grać na fragi, a niekoniecznie na wygraną, to
Killing spree.
najlepiej niech sobie idzie właśnie na bota albo na topa.
Double kill.
Na szóstym, jedenastym i szesnastym oczywiście levelujemy nasze R, który jest naszą najważniejszą zdolnością.
Your team has destroyed a turret. A summoner has reconnected. Godlike.
Nasz Szafker wrócił, hurra.
Your team has destroyed an inhibitor.
Mógłbym to pchać dalej, ale widzę, że tam zdążymy skończyć na bocie i bez tego, więc sobie tam pójdę.
Unstoppable.
Żeby się coś chociaż działo, poza tym, że po prostu niszczę miniony i puszuję towera.
Double kill.
Are we there yet?
Kill.
Annie... Na Annie też zwykle się nie wyciąga zbyt wysokiego kill counta, z prostego powodu, że ona jest postacią, która jest zaprojektowana na zabicie jednego przeciwnika, ale zabicie go za to na pewno, że nie, nie może uciec, nic nie może zrobić.
Don't be a scaredy cat!
Tak jak ta tutaj.
Legendary.
Legendary. Unstoppable. Double kill. Ace.
W tym teamfightie specjalnie czekałem z użyciem Tibbersa jak najdłużej, żeby się ładnie zbalowali w jedno miejsce.
Killing spree.
I dodatkowo e, się mi nacharge'ował pasyw, żeby na pewno nie uciekli.
Has
Właśnie w ten sposób należy walczyć Annie. Trzymamy pasyw, przynajmniej Annie w teamfightach.
Legendary.
Staramy się pasywem trafić więcej niż jedną osobę.
Rampage.
A ten dookoła.
Unstoppable.
No i niestety zdążyliśmy skończyć. Także szybko podsumowanie tego, co wcześniej było. Annie jest postacią typowo A P. Budujemy na niej tylko i wyłącznie A P, zaczynając od Rod of Ages, potem Rabadon's Deathcap, a potem już co nam nasza inwencja ten podpowiada. E, jeśli nie wiemy, co budować, szukamy jakiegoś dobrego itemu w zakładce Recommended. Wpierw Essential, dopiero potem ofensywny albo defensywny, w zależności od tego, czy wygrywamy, czy przegrywamy. E, jeśli nie wiemy, co maksować, maksujemy Q wpierw. W przypadku Annie wpierw maksujemy Q, potem W, bo to są jej dwie ofensywne zdolności. E służy tylko do naładowywania pasywa albo jakiejś zdolności obronnej w czasie walki. Niewiele to daje, ale zawsze coś. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że to jakoś pomoże ci zabijać chociaż boty i szybko wylewelować. Powodzenia.